Siemandeczko, ja jestem Kolo, jest to reklama serwera. Serwer, nie wiem jak się nazywa, no ale jest to serwer z Herobrine'em. Na serwerze grasuje Herobrine, uważaj. To jest spawn, akurat tutaj mamy zasady takie tam. E, drop ze stone'a, normalny dwa, fortune trzy, normalny zero pięć, fortuna jeden przecinek zero, x dropi ze stone'a od zero jeden do zero dziewięć poziomów, normalny i taki. Ja już mam tutaj wyposażone Q. Na początku tu jeszcze mam, napiszę im, no mam nowy nick, no to już się witają. No, tutaj mamy opisy rangi. No i to jest serwer taki z Herobrine'em. Mnie już tutaj zabił Herobrine. Deadpointa mam tam, o dziewięćset metrów stąd. No i co by tu powiedzieć, no zapraszam was serdecznie na ten serwer i w ogóle, bo jest zajebista atmosfera. Gracze się dzielą tu z itemkami, stąd mam te itemy i w ogóle. No ja sobie tutaj będę zapierdalać, tak mówiąc, Wy, wykokrzę się tu i będę z innymi może w gildii albo stworzę własną gildię, zależy. No i slotów chyba jest dwadzieścia, jak się nie mylę, ale chyba tak. To jest taki mały spawnik. Chyba nie ma nic do ujęcia, nic do wzięcia. No. I jeżeli widzicie na mapce głowy, to to jest nie Ray Minimapa, tylko Zans Map. Tak. Ja tej mapy używam. Młody mi wysłał ten Blignes. Na Skype'ie oczywiście. No ale może z nim tutaj będę grać, nie wiem, albo i sam będę grać. I P z serwera będzie w opisie i na ekranie dodane. Więc też zapraszam serdecznie do komentowania, czy wam się będzie podobać serwer, czy nie. Możecie mnie tu spotkać, często będę tu grać, bo szukałem takiego serwera, więc będę tu grać. Moja ja nazwa na tym serwerze jest Pompa. Tu gdzieś nie jest oznaczone w ogóle, gdzie jest ten P V P, ale jest tu P V P między graczami, ale nie jest oznaczone. O, ten już mnie próbuje zajebać. Zobaczymy, kurwa, koks.
Koks pięć. Zobaczymy, kurwa, kto rządzi, ja czy ty? Hehe, o lapis. Dziękuję. Zebrał, kurwa, lord. No dobra, więc ja bym się z wami żegnał. Niech pożegnają. Chuj, że z błędem chyba napisałem, pierdolę. No i za niedługo do szkoły. No ale kij z tym. O. Credis. Już piszę wam tutaj I P. Zapraszam na serwer HeroBrine. O, zginął. A więc ja was tu zapraszam serdecznie. I P, tak jak już mówiłem, w komentarzu i... No tylko będzie w komentarzu, bo mi się nie chce bawić z programem, żeby było na ekranie I P. A więc ja się z wami żegnam. Nagrywał Kolo, a więc nara.